Są chwile, w których życie wydaje się zamykać wszystkie drzwi naraz. Budzisz się, a powietrze wydaje się cięższe, jakby sam dzień stracił kolor jeszcze zanim się zaczął. Pojawiają się trudne wiadomości, rachunki się piętrzą, relacje stygną, ciało boli, a umysł uparcie powtarza, że coś jest nie tak, głęboko nie tak. Być może już to czułeś, patrząc na świat i dostrzegając wojny, niesprawiedliwość, choroby oraz dziwny chłód między ludźmi. Ciche poczucie, że wszystko się rozpada, że nie ma oparcia, że nikt naprawdę cię nie widzi. I wtedy pojawia się to nieme pytanie, które odbija się echem w piersi. Jak do tego doszliśmy? To nie jest krzyk, to zmęczony szept. Najciekawsze jest to, że ten ciężar nie pochodzi jedynie z wydarzeń, lecz z historii, które umysł wokół nich buduje. Małe fakty urastają do gigantycznych rozmiarów. Błąd staje się przeznaczeniem. Opóźnienie staje się porażką. Powoli, niemal niezauważalnie, zaczynasz nosić cały świat w swojej piersi, jakby to twoją odpowiedzialnością było go podtrzymywać. I w tym momencie rozpacz nie jest już zewnętrzna, staje się intymna, osobista, niemal niewidzialna. I właśnie wtedy, gdy ciężar wydaje się nie do uniesienia, pojawia się możliwość niemal wyszeptana. Proste pytanie, tak proste, że umysł zwykle je ignoruje. Dla kogo to wszystko się dzieje? To nie jest pytanie logiczne. Nie jest filozoficzne w intelektualnym sensie. Jest intymne. To jak odwrócić twarz do wewnątrz i na chwilę przestać patrzeć na świat na zewnątrz. Kiedy zadajesz je szczerze, dzieje się coś osobliwego. Strumień myśli zwalnia, jak liście, które przestają wirować, gdy cichnie wiatr. Zaczynasz dostrzegać, że istnieje subtelny dystans między tobą a tym, co czujesz. Strach może nadal być obecny, niepokój również, ale teraz istnieje cichy obserwator, który to wszystko zauważa. Kto jest smutny? Kto się boi? Kto jest zmęczony? To pytanie nie wymaga natychmiastowej odpowiedzi. Działa jak lekko uchylone drzwi. A kiedy przez nie przechodzisz, zaczynasz podejrzewać, że być może cierpienie nie jest dokładnie tym, kim jesteś, lecz czymś, czemu się jedynie przyglądasz. W miarę jak ta obserwacja się pogłębia, z delikatnością zaczyna pojawiać się inne spostrzeżenie. Niemal każdy lęk rodzi się z cichego przekonania, że jesteś jedynie tym ciałem. Zbiorem kości, mięśni, wieku, wyglądu, historii medycznej. Gdy ciało choruje, czujesz, że to ty jesteś zepsuty. Gdy się starzeje, wydaje się, że coś istotnego jest ci odbierane. To tak, jakby każda zmarszczka była zagrożeniem dla twojego istnienia.
Robert Adams zwykł przypominać z rozbrajającym spokojem, że ciało jest jak ubranie, które nosimy przez pewien czas. Mówił coś podobnego do obserwowania płaszcza wiszącego na krześle. Używasz go, jest użyteczny, chroni przed zimnem, ale nie wierzysz, że jesteś tym płaszczem. A jednak z ciałem robimy dokładnie to samo. Mylimy narzędzie z istotą. Kiedy wierzysz, że jesteś wyłącznie ciałem, świat nabiera przerażającej solidności. Każde ryzyko wydaje się ostateczne, każda strata nieodwracalna. Lecz choćby na chwilę spróbuj poczuć ciało jako coś, co posiadasz, a nie coś, czym jesteś. I w tej małej zmianie zaczyna w tobie oddychać przestrzeń ulgi. Ale nawet kiedy zaczynasz rozluźniać przekonanie, że jesteś tylko ciałem, pozostaje jeszcze coś bardziej subtelnego i często bardziej dominującego – umysł. Myśli, które mówią bez przerwy, które mają opinię na każdy temat, które osądzają przeszłość i ćwiczą przyszłość, tak jakby były nieuniknionymi scenariuszami. Łatwo uwierzyć, że ten wewnętrzny głos to ty, że każda myśl jest prawdą, że każdy lęk jest uzasadnionym ostrzeżeniem. Robert Adams często wskazywał na to prostym pytaniem. Jeśli potrafisz obserwować swoje myśli, jak możesz nimi być? To jak siedzieć nad brzegiem rzeki i zauważyć, że woda płynie bez pytania o pozwolenie. Myśli mijają w ten sam sposób, jedne ciemne, inne lekkie, lecz żadna nie pozostaje na stałe. A jednak, kiedy się z nimi utożsamiasz, każda fala staje się burzą. Zauważ, jak jedna jedyna myśl potrafi zmienić twój nastrój w ciągu kilku sekund. Pojawia się wspomnienie i ciało reaguje. Wyobrażony scenariusz się wyłania i serce przyspiesza. A jednak jest w tobie coś, co dostrzega całe to dzianie się. Cicha obecność, wcześniejsza niż słowo, wcześniejsza niż strach. Gdy pytasz, czyj to umysł, hałas zaczyna tracić swoją władzę, a cisza przestaje być pustką i staje się schronieniem. I wtedy, niemal bez ostrzeżenia, coś wewnątrz zwalnia. To nie jest wysiłek. To nie jest skomplikowana technika. Bardziej przypomina chwilę, gdy morze uspokaja się po większej fali. Kiedy naprawdę pytasz, kim jestem, albo dla kogo to wszystko się dzieje, pojawia się krótka przerwa. Odstęp między jedną myślą a drugą. A w tej przerwie nie ma żadnego problemu. Nie ma przeszłości ani oczekiwań. Jest tylko obecność. Robert Adams opisywał ten moment jako powrót do tego, co zawsze tu było.
Nie mówił o zdobywaniu czegoś nowego, lecz o rozpoznaniu cichej podstawy, która wszystko podtrzymuje. Pewnego rodzaju błogości, która nie zależy od okoliczności, pochwał ani osiągnięć. To nie euforia, to prosty spokój, bez widowiska, jak uczucie leżenia na trawie i odkrycia, że niebo niczego od ciebie nie wymaga. Przez kilka sekund, może nawet krócej, czujesz, że nie musisz bronić się przed światem. Nie ma nic do udowodnienia, nic do zdobycia. To tak jakby życie działo się samo, doskonale zdolne poruszać się bez ciężaru twojego nieustannego niepokoju. I w tej przerwie zaczynasz przeczuwać coś transformującego. Przed myślami, przed historiami istnieje spokojna przestrzeń, w której wszystko już jest kompletne. I właśnie wtedy, gdy dotykasz tej cichej przestrzeni, zaczyna łagodnie rozkwitać pewne zrozumienie. Cierpienie nie jest podstawą życia, jest jedynie przemijającą zasłoną na jego powierzchni. Kiedy na chwilę odsuwasz się od mentalnego wiru i odczuwasz tę spokojną obecność, dostrzegasz, że ból nie jest trwały. Pojawia się, pozostaje przez jakiś czas i odchodzi. To, co boli, jest realne, gdy jest odczuwane, lecz nie jest absolutne. Robert Adams zwykł mówić, że ignorancja nie jest brakiem inteligencji, lecz zapomnieniem naszej prawdziwej natury. To jak rozpaczliwe szukanie okularów, które przez cały czas masz na nosie. Cierpienie rodzi się z tej ciągłej nieuwagi, z przekonania, że jesteśmy jedynie tym, co myślimy lub czujemy w danej chwili. Kiedy ta ignorancja zaczyna się rozpuszczać, choćby nieznacznie, coś zmienia się w sposobie, w jaki patrzysz na wyzwania. Problemy nie znikają magicznie, ale tracą moc definiowania tego, kim jesteś. Pojawia się subtelna jasność. Być może burza toczy się tylko na powierzchni, podczas gdy w głębi ocean pozostaje nietknięty. A jednak, nawet dotykając tego zrozumienia, umysł zwykle pyta: ale co mam zrobić, kiedy to wszystko wróci? Kiedy lęk pojawi się znowu jutro rano, w korku, w kolejce w banku, tuż przed snem? Pojawia się niemal automatyczny impuls szukania skomplikowanych technik, długich rytuałów, tajemnych formuł obiecujących natychmiastową ulgę. Robert Adams uśmiechał się na to i wskazywał na coś zaskakująco prostego. Przypominał, że prawda nie potrzebuje komplikacji, to umysł komplikuje. W codzienności, między myciem naczyń, odpisywaniem na wiadomości czy czekaniem na windę, nie potrzeba idealnej scenerii, by powrócić do centrum. Droga nie wymaga izolacji, skrajnego wysiłku ani ezoterycznej wiedzy.
Czasem to, co najbardziej przemienia, nie jest rozbudowaną metodą, lecz łagodnym przypomnieniem powtarzanym ze szczerością. Krótkie zdanie, delikatny powrót. Jakby pośród hałasu dnia dotknąć samego siebie od środka po ramieniu i powiedzieć: wszystko jest w porządku. Oddychaj. I właśnie tutaj prostota ujawnia swoją siłę. W środku zwyczajnego dnia, kiedy umysł zaczyna pędzić jak nieokiełznany koń, rozpamiętując błędy, przewidując problemy, tworząc scenariusze, które być może nigdy się nie wydarzą, Robert Adams proponował coś niemal rozbrajającego w swojej prostocie. Powtarzać po cichu, z szczerością, wszystko jest w porządku. Nie jako zaprzeczenie rzeczywistości, lecz jako powrót do centrum. Kiedy mówisz wszystko jest w porządku, ciało odpowiada. Ramiona opadają o kilka milimetrów. Oddech pogłębia się bez wysiłku. Układ nerwowy, który przed chwilą był w stanie alarmu, zaczyna rozumieć, że nie ma bezpośredniego zagrożenia. To tak, jakbyś otworzył okno w pokoju zamkniętym od wielu godzin. Ta afirmacja nie oznacza, że aprobujesz niesprawiedliwość ani ignorujesz trudności. Oznacza rozpoznanie, że za chaotyczną powierzchnią istnieje większy porządek, który się rozwija. Robert Adams powtarzał to zdanie wiele razy, nie jako mistyczną mantrę, lecz jako przypomnienie zaufania. Wszystko jest w porządku jest w istocie łagodnym poddaniem się inteligencji życia. Spróbuj powiedzieć to, gdy idziesz ulicą, gdy czekasz na ważną odpowiedź, gdy lęk próbuje ścisnąć klatkę piersiową. To nie magia, to zestrojenie. Nie przekonujesz świata o niczym. Przypominasz sobie, że w tej właśnie chwili wciąż oddychasz. Ziemia nadal podtrzymuje twoje stopy, a życie wciąż się porusza. I, co ciekawe, kiedy naprawdę czujesz, że wszystko jest w porządku, choćby przez kilka sekund, świat zdaje się odpowiadać tą samą łagodnością. A kiedy to przypomnienie zaczyna stawać się znajome, niemal jak wewnętrzne schronienie, naturalnie pojawia się inny cichy ruch – akceptacja. Nie ta ciężka rezygnacja, lecz żywa, świadoma akceptacja, jak obserwowanie padającego deszczu bez prób spierania się z chmurami. Dostrzegasz, że duża część cierpienia pochodziła z nieustannej walki z tym, co już się działo. Robert Adams często podkreślał: nie walcz, obserwuj. Kiedy przestajesz reagować kompulsywnie, coś w tobie się rozluźnia. To jak otwarcie dłoni, która była zaciśnięta przez wiele godzin bez twojej świadomości.
Życie nadal się porusza, ale ty nie próbujesz już popychać go w innym kierunku co minutę. Akceptować nie znaczy rezygnować z działania, gdy jest potrzebne. To znaczy działać bez desperacji. Pozwolić chwili być taką, jaka jest, zanim podejmiesz jakikolwiek krok. W tej przestrzeni, bez oporu, umysł traci nawyk tworzenia wewnętrznych wojen, a serce wreszcie zaczyna odpoczywać. A kiedy serce zaczyna odpoczywać, samo życie zaczyna być widziane innymi oczami, mniej sztywnymi, jakby lżejszymi. Robert Adams czasem sięgał po dwa stare słowa ze wschodu: Maja i Lila. Maja, iluzja, która sprawia, że wszystko wydaje się zbyt ostateczne. Lila, boska zabawa, spontaniczny ruch istnienia. To jak oglądanie bardzo wciągającego filmu. Płaczesz, śmiejesz się, boisz. A jednak na jakimś poziomie wiesz, że to tylko oświetlony ekran. Ból nadal jest odczuwany, ale przestaje być absolutny. Zaczynasz dostrzegać, że wiele dramatów było jedynie interpretacjami nieustannie powtarzanymi przez umysł. Nic nie traci swojego praktycznego znaczenia, ale traci przytłaczający ciężar. Życie przestaje być nieustannym polem bitwy i zaczyna przypominać bardziej przepływ. Poważny, kiedy trzeba, lecz wciąż przepływ. I w tym spostrzeżeniu coś w tobie znowu zaczyna oddychać z większą przestrzenią. A gdy ta wewnętrzna przestrzeń się poszerza, zaczynasz zauważać inny cichy nawyk umysłu, nieustanne podróżowanie między tym, co już było, a tym, co jeszcze się nie wydarzyło. Przeszłość pojawia się jak echo, które uparcie się powtarza. Przyszłość wyłania się jak mgła pełna przewidywań. A w tym wszystkim jedyna naprawdę żywa chwila, to teraz, przechodzi niezauważona. Robert Adams łagodnie przypominał, że czas jest w dużej mierze konstrukcją umysłu. Zauważ, gdy jesteś głęboko obecny, kilka minut może wydawać się wiecznością, a jednocześnie lekkością. Gdy umysł gubi się w zmartwieniach, godziny znikają, jakbyś w ogóle ich nie przeżył. Uwolnić się od czasu nie oznacza zapomnieć o odpowiedzialnościach, lecz przestać mentalnie mieszkać w miejscach, które już nie istnieją albo jeszcze nie istnieją. To poczuć kontakt stóp z ziemią, powietrze wchodzące do płuc, dźwięki wokół. W tym prostym powrocie do teraz lęk traci paliwo, a życie przestaje być wyścigiem i staje się spotkaniem. I powoli zaczyna się odsłaniać coś głęboko kojącego, nie jako idea, lecz jako żywe odczucie. Być może życie nigdy nie było problemem. Być może ciężar tkwił w interpretacjach, w powtarzanych historiach, w przekonaniu, że wszystko trzeba nieustannie kontrolować. Gdy umysł spoczywa w rzeczywistości, choćby na chwilę, świat nie znika, ale traci swoją szorstkość.
Robert Adams wskazywał na tę ostateczną prostotę tym samym zdaniem, które przenika całe jego nauczanie. Wszystko jest w porządku. Nie dlatego, że nic trudnego się nie wydarza, lecz dlatego, że w swojej istocie nie jesteś zepsuty, nie jesteś oddzielony, nie jesteś zagubiony. Istnieje cicha inteligencja podtrzymująca każdy oddech, każdy krok, każdy świt. Żyć bez problemów nie oznacza braku wyzwań, oznacza brak wewnętrznej wojny. To iść przez życie, wiedząc, że możesz obserwować bez gubienia się, czuć bez tonięcia, działać bez desperacji. I wtedy niemal niezauważalnie pojawia się łagodna ufność, jak zachód słońca, który nie potrzebuje oklasków. I w końcu rozumiesz, że pokój nie był czymś do zdobycia, był czymś do przypomnienia.